Dzień dobry! Zapraszam na kilka opowieści z Goa. Będą to opowieści o kręceniu się w głowie.
Viewing the video, he'll be like, first, what am I seeing?
And that's why I'm happy. And that's why I'm happy. Because I'm happy. Because too fast. Too fast. Okay. O psach i o kotach. O jedzeniu. Mieszkam w ośrodku artystycznym Soraya, który raz na miesiąc organizuje takie targi, to się nazywa Market Bliżej Ziemi czy coś tam. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w jednym z AdiVenture jadłem idli, takie białe pyzy. Tutaj to idli jest idlim domowym. A zobaczymy, jak smakuje. Smakuje kompletnie inaczej. To jest tak, jakbyś porównał na przykład pączka ze sklepu i pączka, którego zrobiła twoja babcia. Please give me the best pani puri in Goa. Inside. Oh man, awesome.
Awesome. I told you to try it, right?
Very, very good. Idli tastes completely different than... Completely different. Aha.
You want me to take a video of you?
Bardzo dobre. Ta woda miętowa w środku. Bardzo dobre.
I think it's your turn to make funny videos of him.
Nastał czas na Shirę. Shira wygląda w ten sposób. Shira. Czym jest Shira? Shira jest mieszanką migdałów, mango i marchwi.
Is this done?
Zaraz zobaczymy.
I'll give it to Julian.
This is also a Julian. If you want, you can take them both together.
This is also for Julian.
Yeah.
Oh man. Idę po więcej. O zegarze. Czasowej samoróbce.
O ekipie dachowo-remontowej. Witamy na Goa. Jest fantastycznie. Właśnie w budynku za mną zaczął przeciekać dach dachowców, ludzi od dachów, że mają to naprawić. No i zobaczcie to. Chłopaki wskoczyły na dach. Gdybym ja wskoczył, zrobiłaby się jedna wielka dziura w tym namiocie. Co jest niesamowite, namiot o powierzchni boiska do piłki nożnej i do wczoraj nie przeciekał, a przecieka tylko dlatego, że zaczął przeciekać. W drodze bez chodników.
Oh man!
Fuck. O indyjskiej myśli technicznej. O kurwa. O prywatnym muzeum Goa.
It has that, have you ever tried in Goa? Have you tried dried fish?
Never.
Ah, so it smells like that. So,
In Soraya we have only vegetables.
Yeah, I know.
Vegetables, but some
What are they called? Metronomes?
Metronomes.
Yeah.
Crazy what?
No, I was, I don't know what it is, but I was like, after it ended, I could still hear the.
Because I'm trying to be good Christian. <laughs> O moim przyjacielu, mistrzu robót wszelakich Arwinie.
I make it all working carpenter, electricity, builder and designer. Stable, roof, in Saraya, all working.
<laughs> Okej.
Okay, you come.
This handle design.
Yeah, this handle is awesome.
Yeah.
This is element of palm tree.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Very, very good.
Here, this wood washing, hand washing, this stuff, fiber and mud.
Uh-huh. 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 Fiu, fiu, fiu.
Okay.
Amazing, amazing, Arvin. <laughs> O tym, jak woły poniosły. What's your name, buddy?
Don't count it. They are running out.